Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dawno nie było żadnego unpackingu bądź unboxingu, jak to lubicie nazywać. Wiem, że lubicie tą serię, ale ostatnio nic nie zamawiałam, dlatego tak dawno nie było żadnego filmu. A dzisiaj dosyć wyjątkowa, może dla niektórych mała paczka, ale wyjątkowa, bo pewnie w tytule filmu wstawia, że ta niezwykła paczka jest od osoby, którą możecie bardzo dobrze znać z YouTube'a, a mianowicie jest to Stajnia Sosnowa, czyli po prostu Łucja. Tak, i jeżeli się zastanawiacie, dlaczego dostałam od niej paczkę, to po prostu kupiłam od niej dwa konie, które ona ostatnio sprzedawała na swoim Instagramie, bo zobaczyłam właśnie, że ma na sprzedaż bardzo fajne modele, które mnie zainteresowały, więc paczka przyszła, nie mogę się już doczekać, także zabieramy się za otwieranie. Dobra, jak widzę, wszystko bardzo dobrze zapakowane, że na razie w sumie nic nie widzicie. Ale dobra, zacznijmy sobie od tego. Przy okazji będę miała folię bąbelkową. O, jest! Mogliście właśnie Łucji widzieć tego właśnie konika. Jest to źrebaczek fryzyjski z firmy Papo, tej wycofanej serii. Jestem ciekawa w ogóle, jaki to jest rocznik. 2010. O, czyli rzeczywiście może być już wycofany. Ale powiem wam, że bardzo fajnie wygląda na żywo. Na zdjęciu to wiecie, tak zbytnio tych szczegółów nie można zauważyć. Ale ma nawet namalowane tutaj białko w oczach. I powiem wam, że bardzo mi się podoba. Takiego źrebaczka to jeszcze nie miałam w swojej kolekcji. Jak wiecie, mam bardzo dużą kolekcję fryzów. Więc bardzo się cieszę, że trafią do mnie. Właściwie trafił do mnie. Tak. Ale bardzo fajny jest. I teraz tutaj jest jeszcze jeden konik.
I może tak. Dobra. W sumie może gdzieś na bok. Chwila. O, dobra. No a drugi to jest oczywiście klaczka do tego źrebaka. Ale ona jest cudna. Wow. Bardzo mi się podoba jej pyszczek. I ta grzywa, no super wygląda. Nie sądziłam, że stare Papo tak dobrze wyglądają. Znaczy stare, no wiecie, te wycofane Papo. Nie wiedziałam, że one są takie fajne, tak fajnie wykonane. Nawet ma podkowy ładne. To jest z tego co widzę, czekajcie, też rocznik 2010, więc z tego samego roku. Coś źrebak, ale super wygląda. Taka chyba jeszcze bardziej mi się podoba <laughs> niż ten źrebaczek. Źrebaczek też jest super, ale ta klacz, no zobaczcie. Mega mi się podoba. Szkoda, że teraz Papo już nie robi takich fajnych figurek, bo naprawdę bardzo mi się podoba. Super jest. Już tak, ale tu widzę jeszcze jakąś notkę, chyba liścik. Dziękuję za zakup, Stajnia Sosnowa. <gasps> O, bardzo dziękuję. Zdjęcie z autografem. Bardzo mi miło. Łucja z piratkiem. Ale fajnie. Nie spodziewałam się. No. Także bardzo dziękuję ogólnie Stajnia Sosnowa, Łucja, za tą paczuszkę i że mogłam u ciebie kupić te koniki, bo jak pewnie większość z was wie, kocham konie fryzyjskie i bardzo się cieszę, że mogłam zdobyć kolejne dwa wspaniałe konie do tej wielkiej rodziny fryzów, bo mam co do tych koni pewne plany, o których się niedługo dowiecie. Ale tego jeszcze może nie będę zdradzać, nie będę nic mówić co do serialu i jaką rolę będą pełniły te fryzy, ale możecie zgadywać w komentarzach. Może ktoś zgadnie i wtedy, jeśli ktoś z was zgadnie, jaką rolę będą miały te fryzy w serialu, to mogę wasz komentarz umieścić na końcu odcinka, w którym te fryzy wystąpią. O, czyli jak będę nagrywała odcinek serialu właśnie, gdzie mają się pojawić te nowe konie fryzyjskie, to zobaczę, czy komuś udało się zgadnąć i wtedy ten komentarz umieszczę na końcu tego właśnie filmiku. Taka, myślę, fajna dla was okazja, żeby się pojawić w filmie, bo wiem, że bardzo to lubicie, także może akurat się wam poszczęści. No, a ja jeszcze raz serdecznie dziękuję Stajni Sosnowej za tą paczuszkę, za zdjęcie i za koniki super zapakowane, że łapka w górę. Dziękuję właśnie jeszcze raz za tą paczkę. No i mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, Napiszcie komentarz i zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmikami, które będę oczywiście tutaj umieszczać dla Was. I pamiętajcie, że jeśli na przykład macie włączony ten dzwoneczek przy subskrypcji, a nie pojawiają Wam się moje filmy, bo wiem, że czasami są takie problemy na YouTubie, to wystarczy po prostu pod każdym filmem pisać jakikolwiek komentarz albo po prostu dawać łapkę w górę, bo dzięki temu, jak dacie tę łapkę w górę albo napiszecie w komentarzu chociażby serduszko, to wtedy YouTube zauważy, że ten film się podoba i będzie go posyłał dalej, więc jeśli właśnie Wam się nie wyświetlają te moje filmy w proponowanych czy ogólnie w powiadomieniach, to właśnie dajcie tę łapkę w górę, napiszcie komentarz, może to być serduszko, gwiazdka, nie wiem, cokolwiek, chociaż żeby jednak ten film dotarł do większej ilości osób i żebyście mogli mnie dzięki temu wspierać też tą subskrypcją i właśnie tymi łapkami w górę, komentarzami. No, także zachęcam serdecznie właśnie do tej formy aktywności. I oczywiście zachęcam też do zajrzenia do opisu filmu, bo tam znajdziecie linki do moich mediów społecznościowych, na które serdecznie zapraszam, oraz inne ważne informacje dotyczące tego filmu, które powinniście wiedzieć. Także do zobaczenia, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Pozdrawiam Stajnię Sosnową tutaj serdecznie i dziękuję oczywiście jeszcze raz za paczuszkę i serdecznie pozdrawiam.